Mamy tutaj fantoma do ćwiczenia resuscytacji, do przywracania krążenia. Możemy na tym poćwiczyć. Możemy zobaczyć, że bardzo jest podobnie jak na człowieku to się wykonuje czynność. Ona, powiedzmy, jest osoba nieprzytomna. Pierwsze co, chwilę podchodzimy, sprawdzamy, czy osoba oddycha. Przykładamy ucho do twarzy, jednocześnie się patrzymy wzrokiem na klatkę piersiową, czy się unosi. I trzymamy jeszcze dłoń. Słyszymy, nie oddycha, wtedy dzwonimy po pogotowie. Pogotowie lub ewentualnie mówię 999 lub na 112. Dzwonimy, zgłaszamy, jest sytuacja taka, że osoba dana nie oddycha. Jeżeli osoba dana nie oddycha, prawie na 100% jest prawdopodobne, że już nie ma krążenia. W tym momencie, jeżeli umiemy wykonywać, to przystępujemy do resuscytacji. Bierzemy, znajdujemy środek klatki piersiowej, przykładamy ręce i 30 uciśnięć. Po 30 uciśnięciach, jeżeli nie mamy obaw przed dotknięciem swoich ust z ustami osoby poszkodowanej, chyba że mamy jakąś może chusteczkę, bierzemy, wykonujemy wdech. Wykonujemy dwa wdechy i rozpoczynamy znowu cykl 30 uciśnięć, aż do przyjazdu pogotowia. Jeżeli jest komfort, znaczy jest taka sytuacja niekomfortowa, że jeżeli dana osoba jest nieprzyjemnie wygląda z twarzy, nie chcemy się dotykać ustami, możemy odstąpić od wykonywania wdechu. Jest wtedy, tak można powiedzieć, cały czas uciskać, tyle że z tym można zostawić te 2-3 sekundy na wdech i znowu dalej uciskać. I uciskamy aż do przyjazdu pogotowia lub dopóki nam sił starczy. Bo nikt nie jest jakimś Herkulesem, że będzie cały czas resuscytował daną osobę. Aspirant Wojciech Dyda z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Brzegu.